Haha! Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Jak część z Was już prawdopodobnie wie, odwiedziłem dzisiaj rano carboot. W Wielkiej Brytanii carboot jest to taka wyprzedaż, targi rupieci, targi staroci, gdzie ludzie wyprzedają zazwyczaj rzeczy, których mają nadmiar w domu, czyszczą piwnice, czyszczą strychy, wywożą to raz w tygodniu i sprzedają. Większość z Was, która ogląda ten kanał, prawdopodobnie już wie, czym jest carboot. I udało mi się dzisiaj dorwać parę, moim zdaniem, w miarę ciekawych rzeczy, czym nie omieszkałem pochwalić się na szorcie wrzuconym na YouTube'a, Insta i Facebooka. Czego zatem dzisiaj można się spodziewać? Dwóch rzeczy. E, jednego peceta, którego mam tutaj, którego nawet trochę widać na podglądzie, oraz laptopa, o którym powiemy sobie później. Zaczniemy tak naprawdę od nudniejszego sprzętu, czyli właśnie tego oto peceta, który kupiłem nomen omen od pana Polaka i który nie jest spektakularny, ale sprawdzimy sobie, czy w ogóle działa. Jest to, proszę Państwa, Small Factor od Lenovo z dwa tysiące dwudziestego roku, jak można tutaj zobaczyć, nie widzicie tego, ale może dogram jeszcze jakiegoś close-upa, który nie, nie jest, nie jest spektakularny, tak jak wspomniałem, ponieważ działa na Athlonie. Zanim go kupiłem, wygooglowałem, czego tak naprawdę mogę się w środku spodziewać i zajrzałem mu tutaj przez krateczkę. I na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, o ile działa, jest to Athlon trzy tysiące pięćdziesiąt U, czyli tak naprawdę jednostka, którą zazwyczaj znajduje się w laptopach. Pozwolę go sobie szybko rozkręcić, bo widzę, że jest trzymany zaledwie na jedną śrubkę i właściwie nie przeciągając podłączymy go do komputera, a właściwie do komputera, do monitora i sprawdzimy, czy działa. Tego laptopa kupiłem za dwadzieścia dwa funty, bo dosłownie tyle miałem w portfelu. Idąc rano na e, moje żery, wziąłem ze sobą zaledwie trzydzieści funtów, bo niestety mam tendencję do wydawania więcej niż powinienem. W związku z czym e, muszę sobie ograniczać ten budżet, a że wcześniej kupiłem laptopa, którym zajmiemy się zaraz, możecie się już domyślać za ile go kupiłem. Eee, miałem dosłownie w portfelu dwadzieścia dwa funty, czyli jakieś sto dziesięć sto dwadzieścia złotych przy obecnym przeliczniku. Teraz chyba bardziej bliżej stu dwudziestu. Myk, otwieramy. A, to jest taki. O! I co mamy w środku? Mamy jedną laptopową kość RAM, jedną, e, jeden radiator na procesor z ciekawie zamontowanym chłodzeniem. Wcześniej myślałem, że to jest w ogóle pasywka, bo, bo przez kratkę tak wyglądało, jakby to była pasywka, ale najwyraźniej nie. Mamy do tego dysk.
Duży, dobry dysk, jeden terabajt od Toshiby. Z datą produkcji dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego roku, czyli nieźle. Hej, ja najprawdopodobniej, jeżeli ten komputer działa, wsadzę mu jakiegoś S S D K. Widzę nawet, że jest tutaj slot M dot dwa, więc w związku z tym, że tutaj jest prawdopodobnie przylutowany bardzo słaby procesor, więc nie da się go zmienić, lepiej będzie mu dać S S D K. I moim zdaniem, jeżeli działa, jeżeli działa, podkreślam, ten komputer, mimo że kupiłem go za, jakiegoś, za jakieś dwadzieścia dwa funty, jest warty używany powiedzmy pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt przy dobrych wiatrach. E, spodziewam się tak naprawdę tylko tego, że przez to, że jest tutaj duży, stary dysk mechaniczny i słaby procesor, to bardzo prawdopodobne, że po prostu Windows dziesięć, który zakładam, że tutaj jest zainstalowany, strasznie mulił. Myślę, że po zmianie na S S D K można z tego zrobić taką bardzo przeciętną biurową jednostkę, którą da się w miarę łatwo, szybko sprzedać. Zobaczymy. Ciekawe. Zacząłem się zastanawiać, gdzie tutaj jest zasilacz, zapominając, że, że zasilacz też jest w stylu laptopowym. Dobra, nie ma co. Nie wygląda na to, żeby było coś zalane albo zepsute. Myślę, że możemy w miarę bezpiecznie go podłączyć. Nawet mam klawiaturę Lenovo, żeby było tematycznie. Dobra, chwila prawdy. Dysk chodzi. A! Haha! Jest! Sio. Od Janusza! Kupiłem od Janusza! O nie, mam nadzieję, że nie jest ohasłowany. <laughs> Ale wygląda na to, że działa. Ale widać, że muli, nie? Widać, dlaczego pan Janusz postanowił go sprzedać. Dobra, jest mega wolny, nie? Nawet powinienem prawdopodobnie liczyć czas, ile mu już zajęło. Wow. Wow. <laughs> Obciążenie C P U sto procent. Okej, menadżer zadań się zwiesił. Oczywiście większość zasobów zżera McAfee, nasza ulubiona firma antywirusowa. O, teraz dysk sto procent. Oj, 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 oj. Kto ci to zrobił? Tak, miałem rację. A M D Athlon Silver trzy tysiące pięćdziesiąt U. Czyli, no, budżetowa jednostka mobilna, która nawet w laptopie nie jest najlepsza, dwurdzeniowa, przynajmniej z trzeciej generacji, no, Ryzenów, powiedzmy. Eee, do tego cztery giga ramu, z którego, jeżeli dobrze widzę, jakieś pół giga jest prawdopodobnie hardware reserved. Tak, pięćset siedemdziesiąt sześć jest na grafikę. Eee, I dysk mechaniczny, którego zużycie jest sto procent i założę się, że większość tego zużycia to będzie McAfee i e, Windows, który próbuje zrobić jakiegoś update'a. Tak, system. Oczywiście. Dobra, po przejściu na S S D K ten komputer prawdopodobnie będzie używalny i prawdopodobnie go gdzieś wystawię. Natomiast nie jest to na tyle interesujący sprzęt, żebym nim się jakoś więcej zajmował. Dlatego przejdźmy do drugiego, którego zrzuciłem na podłogę. Oto danie główne dzisiejszego programu, moi drodzy. Stary laptop. A dlaczego jest to moim zdaniem danie główne? Żeby zrobić wam troszeczkę wprowadzenia. Przede wszystkim ten stary laptop będzie miał jedno zastosowanie, ale o nim zaraz. Opowiedzmy sobie najpierw o tym konkretnym laptopie. Jest to siedemnastocalowy Samsung R siedemset dziesięć. Jest to model prawdopodobnie, strzelam gdzieś z okolic dwa tysiące ósmego, może dwa tysiące dziewiątego roku, ponieważ jest wyposażony w dwurdzeniowego Pentiuma. Jeszcze nie wiem jaki model, ale najprawdopodobniej jest to dwurdzeniowy Pentium, ponieważ tak jest na naklejce. To może być jeszcze ta generacja, która miała wymienialne yy, procesory, więc możliwe, że da się go upgrade'ować, ale to będziemy sprawdzać zaraz. Ale te laptopy były wyposażone też w dedykowaną kartę graficzną. W tym wypadku powinna być to Nvidia GeForce yy, dziewięć tysięcy trzysta M G S, czyli karta relatywnie słaba. Nawet w momencie wypuszczenia tak naprawdę. Dlaczego jednak cieszy się na tego laptopa? Ponieważ od jakiegoś czasu noszę się z zamiarem zmontowania komputera, który działałby natywnie na Windowsie X P. I najpierw myślałem, dobra, zbuduję sobie jakiegoś desktopa. Prawdopodobnie nawet, o, z tym tutaj oto Radeonem H D cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt. Bardzo dobra karta, wydana chyba w dwa tysiące dziewiątym albo i w dwa tysiące ósmym, nie pamiętam teraz z głowy. Nie chwytajcie mnie za słówka. W każdym razie, e, jest z nią jeden e, problem. Taki natomiast, że ma tylko wyjście D V I, a ja wolałem H D M I, żeby później nie bawić się w jakieś kable, przejściówki, adaptery, kiedy chciałbym ją e, podłączyć do mojej karty szczytującej obraz. Ten laptop natomiast ma wyjście H D M I pełnowymiarowe, więc pod tym względem powinno być, mam nadzieję, łatwiej. A dlaczego potrzebuję maszyny do Windowsa X P? Dlatego, że wiele gier w mojej kolekcji albo wiele gier, które chcę ograć, nie jest dostępnych w dystrybucji cyfrowej i chciałbym mieć maszynę, na której mógłbym ogrywać je natywnie. Dlaczego jest to w takim razie główny punkt programu? Bo jeżeli uda mi się go, y, dzisiaj, powiedzmy, doprowadzić do porządku i odpalić, to będzie oznaczało, że Możecie liczyć na kolejny, w miarę ciekawy odcinek, w którym będę próbował go reanimować i doprowadzić do jakiegoś takiego używalnego stanu na Windowsie X P. Może odpalimy nawet kilka gierek, parę benchmarków zrobimy. A po tym odcinku będę miał szansę zrobić kilka fajnych, mam nadzieję, filmów na A R N E U o jakichś starszych gierkach. Mam tutaj już kilka co najmniej, o tu się jedna czai, nie patrzcie, <laughs> ho, ho, kto zgadnie co to jest. Niemniej, żeby nie przedłużać, Eee, ja go sobie obejrzałem, wygląda jakby stan był w miarę dobry, jest trochę wypalcowany, ale nie wygląda jakby był gdzieś tak, no, jest trochę uwalony, nie jakoś strasznie, zazwyczaj widuję jakieś gorsze laptopy na takich carbootach. Ten jest w miarę czysty, nie wygląda jakby miał jakieś uszkodzenia mechaniczne poza wydłubanym przyciskiem F cztery z jakiegoś powodu. Ma tutaj oczywiście naklejkę Windows Vista, nasz ulubiony system operacyjny. Do tego Pentium Inside i jest kurde wielki, bo ma aż siedemnaście cali. Ma mnóstwo jakichś fajnych wyjść, ma V G A, ma H D M I, raz, dwa, trzy U S B, cztery U S B, jeszcze tutaj proszę bardzo, bonus, trafił się jakiś albo Bluetooth konektor, albo nie wiem, Wi-Fi, albo coś takiego. Ne. I oczywiście wyjścia słuchawkowe i mikrofonowe. Do tego karta, nawet słaba, ale z dwa tysiące ósmego powinna sobie bez większych problemów poradzić z grami z przedziału dwa tysiące do dwa tysiące siedem, a właśnie takie tytuły mniej więcej chcę na tym komputerze ogrywać. Dobra, może nie Crysis, chociaż pewnie by poszedł, ale kurde, będzie trzeba przetestować, jeżeli się uda odpalić. Natomiast robię to wszystko na żywo, na spontanie. Jeżeli się nie odpali, to przepraszam za wasze zawiedzione oczekiwania. Gwarantuję wam, że moje są większe wobec tego laptopa. Przechodząc zaś do mięska. Tak jak sobie zerknąłem tutaj przez wentylację, wydaje mi się, że może nie mieć kości ramu. Co nie jest dużym problemem, bo mam tutaj kości ramu. Podejrzewam, że on bierze D D R dwa, no bo raczej co innego. E, więc chyba nawet mam laptopowe D D R dwa, więc powinniśmy w stanie być go odpalić, i nawet bez ramu, to znaczy z ramem, tylko moim. Natomiast brak ramu jest potencjalnie złym znakiem, bo może się okaże, że było z nim coś nie tak i ktoś sobie po prostu wyjął ten RAM, albo wyjął go do czegoś innego. Jeszcze zaraz się okaże. Natomiast dobry znak jest taki, że nie widzę, żeby były naruszone naklejki z plombami innymi. Więc do dzieła. Otwórzmy najpierw to. Chyba muszę zmienić końcówkę. Albo wezmę ten. O, chyba będzie ok.
No, przydałby mi się taki laptop, bo to mi oszczędzi też dużo roboty z innymi rzeczami. Nie będę musiał jakiegoś monitora ani nic. Opa. No, podważamy. Jest RAM! Jest RAM! Okej, dobrze. Zerknijmy sobie, co, to, co, co my tu mamy. Widzę też tutaj, zaraz przy ramie, e, to chyba jest procesor i ewidentnie jest wymienny. Da się zmienić. Ej, to jest D D R trzy! To nie jest... To jest dwa giga D D R trzy, to, to nie jest źle! Dobra, to jest... To jest dużo lepiej niż się spodziewałem. Myślałem, że te Pentiumki to będą miały... Moment, dwa tysiące ósmy. Dobra, dwa tysiące ósmy to było tak na granicy D D R dwa, D D R trzy. Dobrze mówię? Z którego roku jest E osiem tysięcy... E osiem tysięcy czterysta jest z dwa tysiące ósmego. Nasz ulubiony procesor. Tak samo chyba Q sześć tysięcy sześćset? A wiem, że one chyba chodziły na D D R dwa jeszcze. Przynajmniej niektóre. To było jakoś tak na przełomie. Dobra. Ej. Dobra. To jest bardzo dobry znak, że tutaj jest jeszcze RAM. Niestety nie dostałem do niego ładowarki. Eee, co oczywiście rozwiążemy tym, że ja mam po prostu ładowarkę uniwersalną tutaj już przygotowaną. Liczę na to, że zadziała. O, dobra. Kurde, jakie emocje! Dobra, chyba to będzie ta końcówka. Zobaczymy. Niestety ten laptop pobiera sześćdziesiąt watów z tego co widzę. Nie wiem, czy moja ładowarka daje aż sześćdziesiąt watów. Może, ale nie jestem w stu procentach pewien. Błagam, nie wybuchnij. Błagam, zadziałaj. Mam strasznie duże oczekiwania. Będzie mi tak mega smutno, jak nie zadziała. You alive, bro? Świeci się! Ale się dawno nie cieszyłem tak. Świeci mu się tutaj z tyłu. Znając życie, bateria jest zupełnie martwa. Może działa tylko podłączony. Świeci się na czerwono. Nie wiem, czy to dobrze. Wcześniej się świecił na zielono. To może oznaczać, że nie ładuje baterii po prostu. No dobra. Ryzyk fizyk. Ua!
Działa? O kurde, działa! Ale szybko działa! Ej, dobra, tu jest jakiś Extended Operating System Loader. Choose O S, S O E albo Home. Zgaduję, że Home to będzie... Zgaduję, że Home to będzie Windows. Jakaś wersja Home? A on szybko działa. Windows X P tutaj jest! O M G! Obniżę wam, żebyście lepiej widzieli. O, Estates! Ohasłowane? Okej. Co ty teraz ładujesz, chłopiec? Co ładujesz? Co robisz? Fajne jest też to, że ta karta wyszła na rynek zaledwie parę miesięcy po tym, jak wyszedł Service Pack trzy do Windowsa X P, bo to są z tego samego roku. Więc spodziewam się, że będzie dobrze obsługiwana, że drivery i tak dalej, wszystko będzie super kompatybilne. Jeżeli dobrze pamiętam, ta karta obsługuje do DirectX dziesięć, posiada chyba dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów V RAMu, czyli mało. Dobra, nic się nie dzieje. Biała ściana. I, i, i nie wiem, skąd to się wzięło i dlaczego. Mam nadzieję, że to nie jest martwy... Nie no, come on. To nie może być martwa grafika. Ekran w ogóle wygląda w do... jakby był, jakby był dobry. Słyszę jakieś powiadomienia, ale wszystko mi się wyświetla na biało. Zastanawiam się, o co może chodzić. Wejdźmy może do BIOSu. O, moment, dobra. O, a! Okej, coś mu tam... Nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, w każdym razie Windows is shutting down. E? I tak będziemy musieli zrobić reinstall. Eee, a co to jest S O E? Boot. Też Windows X P. Press Alt Control Delete to begin. University of Dundee. Wychodzi na to, moi drodzy, Windows shutting down. Wychodzi na to, że to jest jakiś laptop, który prawdopodobnie wcześniej należał do jakiegoś studenta albo członka zespołu uniwersyteckiego w Dundee, czyli w mieście w Szkocji, bardziej na północ ode mnie. Fajnie. Wszystko wskazuje na to, że działa. Jeszcze chciałem odpalić, chciałem odpalić BIOS, żeby się upewnić, co on ma w środku. Spodziewam się, że ma tego Pentiuma i tą kartę graficzną. Działa jak żyleta tak w ogóle. On musi mieć przecież mechaniczny dysk. Ja bym mu dał, oczywiście, spróbujmy F dwa. Jest. Co my tu mamy?
E, main. Datę wyświetla poprawnie. Mamy Intel Pentium Dual dwa tysiące, czyli dwa giga szesnaście, dwa giga RAMu w jednym slocie. Nie widzę natomiast niczego o grafice. Nic nie zmieniliśmy. Save and exit. Spróbujemy się jeszcze raz zalogować na ten drugi. Jak coś, to go po prostu rozkręcę i sprawdzę, czy ta grafika jest tam fizycznie. Powinna być, a jak nie, to zawsze można dokupić. Znowu to samo. To jest chyba jakiś, jakaś ochrona specjalnie, żebym nie widział. Nie wiem, co musiałbym zrobić, żeby się tam dostać. Nieważne. Wszystko wskazuje na to, że działa. Więc możecie liczyć na to, że jeszcze spotkacie tego koleżkę na tym kanale, jak będę miał trochę więcej czasu, czyli <laughs> pewnie nigdy. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!